Dzień dobry, czy można?
Dzień dobry.
Wow!
E, teraz już kurwa będzie.
A co to ma znaczyć?
Cheese!
Hello! Więc zacznę zwiedzanie
Robuś! Zdrówko!
najlepszego Adzinka.
Robuś, tu nie skończyłeś, on chce dokończyć piwo.
Już momencik. I tylko muszę wejść do łazienki, bo się potrzebuję załatwić. No i wchodzimy do łazienki. Oświeciłem światło. Łazienka metr na dwa i pół. Ale spójrzmy, wszystko się tu mieści. Ubikacja, umywalka i prysznic, kurczę. No więc załatwiliśmy się. No i oczywiście suszarka. No. Tapeta w brzozy.
Dębiny brakło.
Dębiny brakło, jak Józefek mówi. Piękna ściana. Ładnie mu to wyszło. Tu będzie kiedyś kuchnia. No nie kiedyś, bo tak już nie, niebawem już zmywarka stoi, tylko że jeszcze nie ma w niej co zmywać. Jeden pokój. Tu za oknem jest, yy, no nie, no jest yy, akacja, no tam nie powinny jakieś majtki czy inne elementy, yy, powiedzmy, <laughs> wisieć, kurwa, no bo to różnie jest. Lodóweczka, w zamrażarce pusto, pingwin. Nawet się światełko nie świeci, bo oczywiście inwestorzy oszczędzają, nie? To już padnie na kogoś innego. Biureczko składałem tutaj za dasiem. Zeszło nam jakieś dwie godziny z dwoma piwami.
Nic nie zarobiliście?
Nic nie zarobiliśmy, bo Józefek stwierdził, że jest chujowo. No ale dobre jest, kuźwa, no. Przez okno wyjście na osiedle. Łóżko bez materaca. Takie są deseczki, nie powinny się załamać.
W worku, no nie te śmieci.
Na podłodze kafle sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, bardzo pięknie ułożone, bo to Józefek kładł. I duży pokój, dwa łóżka. Jedno, drugie, po środku będzie, po środku będzie yy, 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 szafa. Tam będzie spała Kolcia, tu będzie spała Misia po imprezie. Tak jest ustalone.
Tak jest, potwierdzone.
Dwie lampy. Bardzo fajnie zrobione.
Tak. Żeby tak siedział i tak żeby się tak zrelaksował, to jest do te, dlatego.
O. <laughs> Wow. Jak to na YouTube puszczę.
Wiesz, ten stroka tutaj, wiesz.
A to jest inwestor, jak i wykonawca. <laughs> Jego żona coś tam pomaga zepsuć.
Dusia.
No i to by było na tyle w porządku.
No i na razie. Pa!